Hans Christian Andersen, Dziecięca paplanina. W mieszkaniu kupca zebrało się liczne dziecięce towarzystwo. Były tu dzieci ludzi bogatych i znacznych. Kupcowi dobrze się powodziło. Był człowiekiem uczonym, chodził nawet na uniwersytet, co stanowiło zasługę jego ojca, dzielnego człowieka. Ten początkowo był tylko handlarzem bydła, ale uczciwością i pracą zdobył majątek, który kupiec jeszcze pomnożył. Posiadał rozum i nawet serce, ale mniej o tym mówiono, aniżeli o jego pieniądzach. Bywali u niego ludzie wytworni, arystokracja krwi i arystokracja ducha. Bywali też ludzie posiadający jedno i drugie, szlachetną krew i rozum. Albo tacy, którzy nie mogli się pochwalić ani jednym, ani drugim. Teraz zebrało się tam towarzystwo dzieci. Dzieci rozmawiały ze sobą, a dzieci rozmawiają szczerze. Była wśród nich śliczna mała dziewczynka, ale bardzo zarozumiała. To służba zepsuła ją pochlebstwami. Rodzice bowiem byli na to zbyt rozsądni. Ojciec jej był szambelanem. Dziewczynka wiedziała, że to strasznie dużo znaczy. Jestem dzieckiem szambelana, mówiła. Mogłaby równie dobrze być dzieckiem suterny, bo na to, żeby być jednym lub drugim, nie ma się żadnego wpływu. I opowiedziała innym dzieciom, że jest dobrze urodzona i dodała, że jeżeli się nie jest urodzonym, nie zostanie się niczym. Wtedy nie pomaga żadna nauka ani pilność, o ile się nie jest urodzonym, nie można nic osiągnąć. A ci, których nazwisko kończy się na sen, mówiła, z tych już nic w świecie nie będzie. Trzeba się wziąć pod boki i z daleka trzymać od tych sen, sen. I to mówiąc, podparła się swymi ślicznymi rączkami pod boki. Chciała pokazać, jak się to powinno robić. Jej rączki były prześliczne, była doprawdy zachwycająca. Córeczka kupca rozgniewała się bardzo. Jej ojciec nazywał się Madsen. Wiedziała, że jego nazwisko kończy się na sen. Odpowiedziała jej więc, jak tylko mogła, najdumniej. Mój ojciec może kupić karmelków za 100 talarów i wyrzucić je za okno. Czy twój ojciec to potrafi?
A mój, powiedziała córeczka literata, może twego ojca i twego ojca i wszystkich ojców opisać w gazecie. Moja matka mówi, że wszyscy ludzie boją się go, bo ojciec rządzi całym pismem. I dziewczynka podniosła głowę do góry, jak gdyby była prawdziwą księżniczką, która może zadzierać głowę do góry. Ale za uchylonymi drzwiami stał biedny chłopiec i zaglądał przez szparkę do środka. Nie wolno mu było nawet wejść do pokoju, gdyż był biedny. Kręcił kucharce rożen, a za to pozwoliła mu zajrzeć do dzieci, które tak wesoło się zabawiały. Była to dla niego wielka przyjemność. Gdybym to ja mógł być jednym z nich, myślał. A potem usłyszał to, co tam mówiono, i sprawiło mu to dużą przykrość. Rodzice chłopca nie mieli ani jednego grosza schowanego na dnie kuferka i gazety też nie mogli prenumerować, nie mówiąc już o tym, aby w niej pisać. Ale najgorsze było to, że nazwisko jego ojca, tak jak jego własne nazwisko, kończyło się na sen. A więc już nic z niego nie będzie w życiu. Było to bardzo smutne, ale wiedział przynajmniej jedno, że był urodzony. To było zupełnie pewne. Wszystko to działo się jednego wieczora. Potem przeszło wiele lat i dzieci wyrosły na ludzi. W mieście wznosił się wspaniały dom, w którym znajdowały się cudne rzeczy. Wszyscy ludzie chcieli ten dom oglądać, nawet ci, którzy mieszkali za miastem, przybywali do miasta, aby obejrzeć ten dom. Które z tych dzieci, o których opowiadaliśmy, mogło nazwać ten dom swoim domem? Myślicie, że to łatwo zgadnąć? Okazuje się, że wcale niełatwo. Dom należał do tego biednego chłopca. Pomimo że nazwisko jego kończyło się na sen, jednak coś z niego wyrosło. Nazywał się bowiem Thorwaldsen. A troje innych dzieci, dzieci szlachetnej krwi i te dumne ze swojego majątku i dzieci arystokratów ducha? Żadne z nich nie wyróżniało się niczym zasługującym na uwagę. Wyrosły wszystkie na przyzwoitych ludzi, gdyż w istocie były to dobre dzieci. To, o czym niegdyś myślały i mówiły, było przecież jedynie dziecięcą paplaniną.